Prawdziwa mądrość opiera się na prostocie. To jest jeden z najtrudniejszych do zrozumienia konceptów. Ludzie nie wiedzą, czym jest prawda. To jest jeden z największych problemów ludzkości. Podczas gdy zrozumienie prawdy jest bardzo proste. Prawda to jest to, co jest. Tyle. Nie ma potrzeby mówienia nic więcej. Ludzie nie dostrzegają tego, co jest, tego, co jest tu, ponieważ nadmiernie analizują. Tyle. Cały problem ludzkości jest bardzo prosty do rozwiązania paradoksalnie. Wydaje się, że jest niezwykle trudny lub że się nie da go rozwiązać. Tak nie jest. Ten fałszywy, błędny sposób myślenia jest jedynie sztucznie, specjalnie wykreowanym modelem myślenia.